Cześć, witam Was bardzo serdecznie ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i przy sobocie zaczynamy naszą codzienną analizę kryptowalut. Dzisiaj skupimy się tylko na kryptowalutach, będzie ich dziewięć, dodatkowo na końcu będziemy mieli portfel sto razy sto. E, oczywiście będą od Maximusa order booki, wskaźniki ProCharts, więc zaczynamy standardowo od Bitcoina, na którym za dużo się nie dzieje. Jedni by mogli tak powiedzieć, nie, niektórzy po prostu potrafią wyłapać trochę niższe tutaj dołki, z czego można coś tam dla siebie ugrać, ale ja cały czas czekam na trochę mocniejszy tutaj ruch. Trochę mnie to napawa optymizmem z tego względu, że tutaj po spotkaniu z tym poziomem na trzydzieści tysięcy nie dostaliśmy jakiegoś mocnego odbicia, jak to było poprzednio wielokrotnie, więc czekam cierpliwie, co się wydarzy dzisiaj i jutro, chociaż bardziej nastawiam się na jutro, na wieczór, może po prostu wieczorem dużo więcej się wydarzyć i na pewno będę tutaj z, z ciekawością obserwował, co się będzie działo jutro właśnie wieczorem. Jak wiecie, pewnie już jak mnie oglądacie często, to wiecie, że czekam tutaj na zjazd do czerwonej linii, żeby zobaczyć, co tutaj się ciekawego wydarzy. No ale dominacja Bitcoina fajnie nam powoli znowu rośnie. No i aktualnie już pięćdziesiąt jeden i pół procent. Aktualnie zatrzymało się na tym poziomie. No i zobaczymy, jak to w przyszłym tygodniu się rozwinie. Zobaczmy sobie od razu order booki, które wyglądają w miarę tutaj naturalnie. Oczywiście na trzydzieści tysięcy mamy tutaj troszkę większą ścianę zakupową. No a ściana sprzedażowa tutaj zaczyna się właśnie już od trzydzieści tysięcy dziewięćset do trzydzieści jeden tysięcy. No ale oczywiście to się szybko na bieżąco zmienia. Ja Was oczywiście zapraszam, żebyście mieli też dostęp do tego order booka. Z linku pod filmem macie dostęp na siedem dni do wszystkich wskaźników od Maximusa. E, macie wszystko opisane, a teraz lećmy zobaczyć wskaźniki ProCharts, e, na których po prostu dużo się nie dzieje. E, jak sobie zerkniemy, ja tutaj lubię akurat dla Was specjalnie na interwale minutowym obserwować, ponieważ codziennie sobie tutaj zaglądamy, no to widzimy, że tutaj poziomy bitcoinów i stablecoinów w miarę na równym poziomie, ale widzimy, że tutaj statystycznie rzecz biorąc traderzy troszkę mocniej tutaj wybili się dzisiaj od godziny dziesiątej na longi, więc zobaczymy, czy faktycznie wiedzą coś więcej od nas, czy po prostu liczą tutaj na odbicie tego ruchu od trzydziestu tysięcy znowu do okolic tam trzydzieści tysięcy siedemset czy osiemset, więc może na to liczą. Pewnie przekonamy się niedługo, jak tutaj sytuacja nam się rozwinie. Zobaczmy sobie Ethereum, które radzi sobie bardzo podobnie do Bitcoina, no ale znajduje się tutaj właśnie w połowie między tą linią na tysiąc osiemset dwadzieścia cztery a tysiąc dziewięćset dolarów. No i tutaj aktualnie jesteśmy na połowie. Ja osobiście liczę na ten zjazd jeszcze tutaj tego lata spokojnie na tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem. No i tutaj będę rozważał jakieś zakupy jeszcze spotowe na Ethereum już na przyszłą hossę, więc warto, myślę, jeszcze poczekać. Lecimy dalej. Co ciekawego dzieje się na Avaxie. AVAX właśnie tutaj nam dobija do bardzo fajnego oporu na trzynaście dolarów i osiemdziesiąt trzy centy i już raz cena nam tutaj fajnie zareagowała, spadła do trzynastu dolarów czterdziestu pięciu centów. No i mamy tutaj drugie, kolejne podejście. Ja tutaj po cichu też liczyłem, że może coś fajnego się wydarzyć tutaj właśnie na tym oporze, ale powiem Wam, że z tego względu, że Bitcoin jest dosyć nisko aktualnie, biorąc pod uwagę ostatnie trzy tygodnie, no to jeżeli byśmy faktycznie dostali tą podbitkę o chociażby pięćset dolarów do góry, a powiedzmy sobie, to nie jest dużo na, dla Bitcoina, no to ten poziom raczej zostałby mocno rozjechany. Dlatego ja aktualnie w weekendy staram się teraz troszkę mniej stawiać pozycji, chociaż dzisiaj już dwie pozycje wleciały na Discorda, gdzie będę cierpliwie czekał, no ale po prostu czasem lepiej odpuścić. No i dużo lepiej gra się, jeżeli tutaj indeksy są w grze, można też się nimi dosyć fajnie posiłkować. Lecimy dalej. Kolejną kryptowalutą to będzie Gala, do której dosyć też dawno nie zaglądaliśmy. No i Gala, tutaj powiem Wam, że może zróbmy sobie to na troszkę przybliżymy. Wrzućmy sobie interwał godzinowy. Na godzinówce to bardzo fajnie tutaj widać.
Ostatnio mieliśmy bardzo fajną odbitkę tutaj od tego oporu. No i wszystko wskazuje na to, że faktycznie będziemy chcieli po raz kolejny tutaj dobić i przetestować ten opór, a że po prostu ten poziom dosyć często tutaj historycznie nam cena reagowała, czy to od góry, czy to od dołu, no to myślę, że tutaj warto wziąć pod lupę właśnie tutaj ten poziom i powiem Wam, że możemy dzisiaj tam jeszcze nie dobić, możemy tutaj dobić dopiero w niedzielę, w niedzielę wieczorem bądź w poniedziałek. No więc myślę, że tutaj wszystko jeszcze przed nami, ale powiem Wam, że tutaj myślę bardzo o otwarciu shorta właśnie w tym miejscu, chociaż w aktualnej sytuacji z Bitcoinem lepiej faktycznie mieć tutaj zabezpieczone wszystko stop lossem, czy chociażby tak jak my tutaj na Discordzie lubimy grać na giełdzie BingX, gdzie macie też link pod filmem, gdzie macie bonusy do zgarnięcia, no to właśnie na tej giełdzie, ja już wielokrotnie Wam powtarzałem, mamy stop lossa kroczącego, którego się bardzo łatwo ustawia. Naprawdę osoba początkująca nie będzie miała nawet z tym problemu, gdzie po prostu bardzo fajnie zabezpieczamy swój kapitał. Mamy też stop lossa kroczącego chociażby na Binance, ale tam dużo gorzej się go ustawia, jest mega skomplikowany i otwiera się go jako dodatkową, osobną pozycję. Dlatego warto jednak próbować tych prostych, najprostszych rozwiązań, żeby po prostu nie ryzykować zbyt dużym kapitałem. My teraz lecimy dalej. Kolejną kryptowalutą, na którą warto zwrócić uwagę, to jest Coin M X, czyli coin giełdy M E X C Global, który jak sobie zerkniemy na interwał dzienny chociażby, no to widzimy, że tutaj dosyć mocno, fajnie cena nam leciała do góry. I w momencie, kiedy osiągnęła trzy i pół dolara, zaczęła się nam delikatna korekta, która doleciała praktycznie do połowy Fibo. Dostaliśmy odbitkę do dwieście trzydzieści sześć Fibo. No i teraz znowu zaczyna nam zyskiwać. I myślę, że tutaj faktycznie ten coin może tutaj dosyć fajnie zaprocentować, patrząc długoterminowo. My go również mamy w naszym portfelu sto razy sto, chociaż dzisiaj nie dokupiliśmy, nie uśrednialiśmy ceny, choć myślę, że przy tej korekcie, no to by była fajna też opcja uśredniania. Więc myślę, że warto zwrócić na niego uwagę, patrząc tutaj długoterminowo, no ale pamiętajcie, nic co mówię nie jest poradą inwestycyjną.
Kolejną kryptowalutą na dzisiaj to jest K, czyli Coin SelfKey. Powiem Wam, że dzisiaj już dokupiłem go do swojego portfela sto razy sto, z tego względu, że po pierwsze jest dosyć nisko, a po drugie bardzo się tutaj ostatnio interesuję coinami, które mają coś wspólnego ze sztuczną inteligencją. I powiem Wam, że myślę, że przy następnej hossie, tak jak chociażby przy poprzedniej, bardzo fajnie zyskiwały różne coiny, które były gamingowe, to myślę, że w następnej hossie faktycznie ten trend ze sztuczną inteligencją może nam dać dużo zarobić, więc będę tutaj celował również w coiny, które mają coś wspólnego ze sztuczną inteligencją, a SelfKey akurat ma, dlatego dzisiaj ten coin wleciał po raz kolejny zresztą do naszego portfela sto razy sto, o którym będzie na samym końcu. My lecimy dalej. Kolejnym coinem do omówienia będzie coin Ocean, który aktualnie trzydzieści osiem centów. No i on tutaj bardzo fajnie już tutaj na interwale dziennym Wam pokazuję, odbił ponownie od trzydziestu dwóch i pół centa. Teraz przejdźmy sobie na godzinówkę. No i bardzo fajnie tutaj nam zyskuje. Co prawda trochę te wzrosty tutaj wyhamowały nam, ale najlepsza strefa do zawrócenia jest dopiero w okolicy czterdzieści, prawie trzy centy, więc jeszcze dosyć sporo. W tym tutaj obrębie ja bym raczej nie wchodził w żadne tutaj shorty, więc myślę, że on jest wart obserwacji, ale do jakiegoś większego zagrania raczej nie. Kolejnym coinem na naszej liście to jest Rose, który dzisiaj bardzo fajnie strzelił nam do góry, prawie tutaj do pięciu centów nam doleciał. No i widzimy, że tutaj ten poziom cztery przecinek siedem centa no zrobiło nam się takie dosyć fajne dno, gdzie od praktycznie od trzech dni no tutaj cena cały czas odbija się od tej białej linii. Myślę, że to jest też dosyć ciekawe, z tego względu, że ostatnio dostaliśmy przebicie tej linii i to dosyć mocno spadliśmy w dół, bo praktycznie poniżej cztery przecinek cztery centa. No i tutaj widzimy, że teraz zrobiła nam się bardzo fajna tutaj e, ściana, więc myślę, że tutaj e, biorąc pod uwagę e, chociażby zakupy spotowe, no to myślę, że tutaj można sobie bardzo fajnie troszkę poskalpować dla osób, które oczywiście to lubią. Ja jednak wolę e, normalne zagrania spotowe bądź też e, takie długoterminowe longi e, i dlatego chociażby zerknijmy sobie teraz na Solanę, która tutaj dosyć mocno nam strzeliła do góry.
No i widzimy, że chociażby tutaj ostatnio od poziomu osiemnaście trzydzieści osiem bardzo fajnie się odbiła. No i od tego czasu lecimy bardzo mocno do góry. Aktualnie jesteśmy na dwadzieścia dwa dolary i trzydzieści centów. No i powiem wam, że tutaj już wczoraj na Discordzie prowadziliśmy dyskusję właśnie a propos tego szczytu, który był czwartego czerwca. Ja osobiście mówiłem, że tutaj ja tego poziomu raczej nie będę tutaj próbował wchodzić w żadną pozycję. Jest to dosyć słaby poziom i tutaj wyznaczyłem tą strefę zieloną, która aktualnie znajduje się między dwadzieścia trzy dolary i dwadzieścia dziewięć centów i dwadzieścia cztery dolary i około osiem centów. I tutaj ewentualnie będę próbował rozegrać jakiegoś małego shorta właśnie w tej strefie. Chociaż nie ukrywam, że najmocniejszy opór znajduje się na dwadzieścia pięć dolarów i sześćdziesiąt siedem centów. I to tam właśnie bym spodziewał się jakiejś największej reakcji. No ale patrząc na to, w którym miejscu jest aktualnie Solana teraz, no to to jest dosyć spory tutaj zasięg, więc jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że w najbliższym czasie możemy tutaj jednak nie dolecieć. To by było na wszystko z kryptowalut. Teraz zerknijmy sobie do naszego portfela sto razy sto, gdzie aktualnie saldo naszego portfela to tysiąc siedemdziesiąt dolarów. Aktualnie jesteśmy minus dwadzieścia sześć procent i to wszystko jest niestety spowodowane tym, że dominacja Bitcoina jest dosyć wysoko. Dzisiaj, jak już mówiłem wcześniej, dokupiliśmy coina K za dwadzieścia pięć dolarów. Z tego względu, że po pierwsze miał prawie czteroprocentowy spadek w ciągu ostatnich siedmiu dni. No i jak mówiłem, jednak tokeny ze sztuczną inteligencją to jednak może być faktycznie przyszłość, więc chyba warto tutaj zaryzykować i sprawdzimy za jakiś czas, jak sytuacja tutaj będzie miała miejsce. Patrząc tutaj przez ostatniej, przez ostatnie siedem dni, to widzimy, że chociażby Bit bardzo fajne wzrosty, choćby Giddy i AVAX również wlatując do tej strefy troszkę nam tutaj podniósł statystyki, no ale jak widzimy, większość coinów jednak jest na minusie spowodowaną tą dominacją, więc myślę, że warto poczekać i zobaczymy, co się będzie działo w momencie, kiedy dominacja spadnie. Pamiętajcie, to jest tylko eksperyment. Ja jestem sam ciekawy, jak ten eksperyment za rok się zakończy, bo jesteśmy właśnie na półmetku tego eksperymentu. No i zobaczymy faktycznie, czy tutaj opłacało się takie długoterminowe oszczędzanie. Ale powiem wam, że takie sto złotych, czyli te około dwadzieścia pięć dolarów, wiadomo, to troszkę wychodziło więcej, no to nie jest tygodniowo tak duży koszt. I nawet patrząc pod względem tutaj tego, co mamy aktualnie w portfelu, a chociażby naszej inflacji, która w Polsce tutaj funkcjonuje, no to powiem Wam, że strata jest praktycznie podobna, jakby te pieniądze po prostu leżały na koncie. No ale możemy w każdej chwili, pamiętajcie, wypłacić to. No i to jest akurat według mnie niewielka strata. Ale patrząc tutaj pod kątem długoterminowym, gdzie jeżeli nawet eksperyment się skończy, to ja prawdopodobnie nie będę chciał tego wypłacać, tylko będę trzymał faktycznie, aż nastąpi hossa. Więc bardzo możliwe, że eksperyment się przedłuży, no ale największe podsumowanie będzie dokładnie po dwóch latach, czyli tak jak planowaliśmy, czyli sto złotych przez sto tygodni. Więc myślę, że to będzie dosyć ciekawe i pewnie też czekacie na to, jaki będzie wynik tego eksperymentu. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście w poniedziałek. No pamiętajcie, że dzisiaj na Twitterze wlatują wydarzenia w krypto i wydarzenia ekonomiczne na cały nadchodzący tydzień, więc warto tutaj zajrzeć do mnie na Twittera. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem i miłego weekendu Wam życzę. Do usłyszenia, do poniedziałku. Hej.